Cześć, witajcie. Dzisiaj taki dodatkowy odcinek. Jak tam kury? Już się ciemno robi powoli, także niech wchodzą. No i co? Chciałbym w tym odcinku wam pokazać stan hodowli i tak dalej, wszystko omówić. Co i jak. Yy, znalazłem takie pudełko, zobaczę. O, tu są jakieś adresy. Zobaczę, od czego to jest. <laughs> Dziwne, bo to nawet nie są żadne nasze adresy, tylko jakichś ludzi, których w życiu nie znam. Z Lublina gdzieś, <laughs> z miasta. Znaczy coś tam jest napisane, że jakieś coś tam do prysznica, słuchawka prysznicowa, jakiś wąż, to nie wiem. Może coś zamawiane było. O, w końcu jest jajo. Jedno jajo, ale zawsze coś. Niech zaczynają znosić. O, dawaj mi to jajo. Oj, to takie ładne. Nie jest ogromne, ale jest spore. To pudełko wziąłem ze względu na to, że tutaj może wejść dwie parki, super. Super będzie na dwie parki tych. No dwie parki jakichś tam kochinków. Ojej, ja tego zapomniałem zakopać, pisklaka. On nie gnije, nie, nie śmierdzi. Bo jest mróz i muszę zakopać w końcu. Biednego pisklaczka. Hej, kury. Co, zamkniemy sobie nioski. Do niosek przyjdziemy na koniec, bo ja muszę jeszcze wziąć tego koguta chcę sprzedać, o tego. Tego zostawić. No tak, no myślę tak. Bo tych co... Ładniejsze one są niż na przykład ten. Bardziej mi się podobają, są takie, wiecie, inne, nie? Ale no jednak, jednak już mam te stałe i przy nich zostanę. Ewentualnie tego bym mógł. O tego, widzicie, tego bym mógł sprzedać bez problemu. Tutaj te pisklaki muszę zaraz im dać, bo zrobiłem dla nich ten jedzonko. Widzę biały biega, nie wiem jak inne, muszę tu sprawdzić, przegrzebać dokładnie. O, jak skakuje na kurkę. Słodki. Fajny, bielutki. Zobaczę, jak one tam jedzą. Muszę poszukać zaraz właśnie, dobrze sobie przypomniałem. Paszy dla piskląt, bo gdzieś na pewno miałem worek. Tylko ja go tak do tyłu wrzuciłem, żeby go nie zużyć przypadkiem. I muszę poszukać, czy go mam. Dobra. To wam pokazywałem już, że tutaj jest trawka. W każdym bądź razie. Co tam sileczki? Takie są te sileczki fajne. No grzeczne nawet. Jajka nie znosicie, nie? Nie, ale już były u nich jajka, ale przestały, widzicie? Ale być może mam na parkę zamówienie, napisałem dzisiaj, czy na sto procent rezerwować i tak dalej. Do tej osoby, zobaczymy co odpisze. Druga osoba, która mi zrobiła przelew na parkę kochinów.
Yy, teraz się nie odzywa, <laughs> także nie wiem, ale też napisałem, że co robimy. O, na to czekałem. Patrzcie, jest jajko karzełków kochinów. I to już jajko, które chociaż znowu była przerwa, no nie wiem. Ale nie, jakoś ostatnio było. A, bo ostatnio było od tych. No i widzicie, ja też nie wiem, czy ono się nadaje na lęgi, czy nie. Daj mi jajko tylko. Także tu mam parkę kochinków. Yy, tu mam dwa ładne kogutki kochinków. I tu są trzy kury. Muszę sobie zliczyć, wiecie, chciałem w tym odcinku to zliczyć. Tu mam perliczki, ja się nie znam na nich, nawet tam nie zaglądam, bo wyfruną zaraz. Wezmę to jajko karzełków, zabiorę tutaj. Bella w domku, także nie zabierze. O, może nie zapomnę. <laughs> Dobra. Chciałbym zobaczyć, czyli tu mam trzy kury, dwa koguty. Dwa plus trzy. Jeden kogut, drugi kogut, trzeci, czwarty kogut, czyli yy, sześć plus trzy. Jedna kura, sześć plus cztery. Tu jest silka, która no barwą wygląda na kurkę, ale grzebyk jej taki ma jakby spory, ale nie wiem właśnie. Nie, ale to jest raczej kura, bo jej nie rośnie ten grzebyk. Często kury tak mają. Zaraz wam ją pokażę lepiej. Tylko chcę szybko policzyć, bo już teraz mi się pomieszało nawet. sześć i cztery. sześć plus cztery. Tu sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć plus pięć. dziesięć plus pięć. O! Co wy tu ujeżdżacie? dziesięć plus pięć. dziesięć plus pięć. A i tyle. O, patrzcie, widzicie, deptają się silki. dziesięć kogutów, pięć kurek mam. Myślałem, że trochę mniej ma tych kogutów, ale no. No nic się nie poradzi. Jak ktoś chce kogucika, to za pięć dyszek bierzcie, jakiego chcecie. <laughs> Bez problemu oddam. Także to tak. To jeśli chodzi o karzełki kochiny. No i co, tu są dwa czyste, czyste białe. No one, zobaczcie, dość ładny jest ten kogucik, nie? Bo ma taki fajny ten ogon, ten też ładnie się prezentuje. Zrobię zdjęcie. Ten czarny, no też taki w miarę ładny. I tutaj jest taki splash. No też nie najbrzydszy, ale ten ma niższy ogon, widzicie? Niższy ma trochę. Ale ten ma taki jakiś puchaty bardziej ogon. Nie, ale tamten też ma, a tamten nie ma, a ten też czarny ma. No a tu kurka taka sama, sobie ją deptają, męczą. No i przydałoby się ją zabrać stąd w sumie. Ale dobra. Żyje ona, widać, że ładnie rośnie, bo jest taka, wiecie, dobra. Nie jest chuda wcale, ni nic. Także git. Jeśli chodzi o silki, te młode, no to tu mam trzy kurki, dwa koguty. Także jak mi się uda sprzedać parkę, to zostanie mi jeden plus dwa. I jeśli ktoś będzie chciał To będę mógł sprzedać jeden plus dwa. Bo zawsze parki sprzedaję, no bo widzicie, muszę sprzedać, nie? Dużo osób pytało, czy o, sprzedam karzełki Chiny dwa plus jeden, jeden plus dwa, nie? Z tych, nie? No ale no nie ma szans, widzicie, że mam pięć kurek, dziewięć, dziesięć kogutów? Chyba tak. Także o, widzicie, ja już zapomniałem sam. To jest jedna kurka i to jest druga kurka, to, to, to nioski będą, nie? Tylko jakieś widzę malutkie. Wielkości karzełków Chinów są, a one już z tego samego dnia rówieśniczki już jajka znoszą, także no. Żeby jeszcze trochę podnio- podrosły, fajnie by było. Chcę wam tą silkę pokazać, bardzo ładna, ona idzie później mi do stada głównego. Nawet jak to kogucik. Dobra, jest. Patrzcie. Ty się tu nie czaj na nią. Ty się nie czaj, ona tu ma totalnie takie złote, o widzicie? Ładna. Puchata, fajniutka. No to jest, myślę, taka totalnie silka, ale z główki wygląda jak kogucik. Tak widzicie? Tak wyglądają koguty często. Ej! Hop, hop. I tu nic nie wychodzi mi tu. Zrobię zdjęcie, żeby sobie ten pan wybrał koguta, jeśli będzie odpisywał mi. Bo z któregoś z tych chcę. Jeju. Chcę wam pokazać ją. No mi... O, wariuje. No nie, fruwaj. Hej, ty. O nie no. Wracać, jeden i drugi. Wracać. O. I ta też wróciła, nie chcę się wam pokazać. Możecie mi dać znać, czy to kurka, czy kogucik. No myślę, że bardziej kurka, ale nie wykluczałbym kogucika jeszcze. Nie ma jajka? Nie. Coś mi tak za zaświeciło się przed oczami. Dobra, no tu mam dwa kogutki, trzy kurki. Dwie białe, czyste kurki, jedna czy czarna, ale z takim, widzicie, pomarańczowym nalotem. Jedna chyba z tych białych, albo... Czekajcie, bo tu pan chciał. A tu jest czarna, to z tych białych. Jedną dla tego pana będzie. Chyba że będzie chciał z czarnych, to tam jest czarna cała, a tutaj będzie taka, no, którą sobie pan wybierze. Kto pierwszy, ten lepszy, wiecie. Będzie miał ta, większy wybór, o tak. Tu mam koguta. Puszek. Dużo się puszek nazywa ich. Ale tak wyszło. O, wariat. No i co? Usilek. Trzeba też policzyć. O, co tu się dzieje? Patrzcie. Jajko, jajko. Czyje to są jajka? To mniejsze, to jest raczej silki.
Zauważyłem, że o, ta biała silka znosi kremowe jajka. Także te wszystkie kremowe od niej były. A ten y, Stefan pewnie też, a ta to nie wiem. W każdym razie trzy kury. Nioska jedna. Raz, dwa, trzy, cztery koguty. I piąć, piąty ten. No to coś mało. Coś mi brakuje. Cztery koguty, niemożliwe, żebym miał tak mało. Mieć więcej. A. O kurczę, się przestraszyłem. Był taki dźwięk głośny, on na mnie skoczył, tylko że ja tego tam za bardzo nie poczułem, ale dźwięk był strasznie głośny, taki coś stuknął. Cymbał. Widzicie. Widzicie, jaki to jest. Dobra, chowajcie się już, zamykam. Jeszcze nie jest ciemno całkowicie. Jak widzicie, ale zamykam. Zamykam. No, wskakuj, dobra. Ty na mnie lepiej nie skacz, to mniejsze będzie silki na sto procent. No także dzisiaj, dzisiaj już się trochę rozniosły z jajkami ładnie. Cztery jajka. No i muszę, jak sprzedam już te koguty, tam, to nie wiem, coś będę myślał, żeby tego pomarańczowego są zabrać, bo już będę chciał, wiecie, jako lęgowe silek, bo na razie to ja nie mam, nie mam za bardzo chęci robić lęgi, to będę sprzedawał. Co prawda tylko te kurki tak się wyglądają brzydko, bo są strasznie zniszczone przez koguty. Jeśli ktoś by chciał koguty, to co widzieliście przed chwilą silek, to naprawdę chętnie sprzedam. No i co, te idą już do nowego domku. Yy, nie wiem jeszcze, czy mi się uda to w ogóle wysłać, bo mnie nie będzie w domu. No ale no, nie wiem. Spróbuję się skontaktować z kurierem, po prostu gdzieś zostawię paczkę, się umówimy. Tyle, tylko wiecie, to jest najgorsze, przylecą ze psy sąsiadów. Sąsiadów, sąsiadów. Będzie po kogutach, jak rozerwą karton, pozabijają. Tego się trochę obawiam. Ale co poradzisz, dobra. Tu zamykamy. Zobaczymy jeszcze kaczki. Yy, pisklaczki te małe weźmiemy, zobaczymy. Tam muszę zerknąć, czy wszystko dobrze. Muszę im dać jeść. Zrobiłem. Dobra, zabieram jeszcze tamto jedno, muszę pamiętać. Odłożę jajeczka i muszę... O, muszę podnieść. Dobra, dobrze, nie ten. Że mi się przypomniało, bym położył, później bym nie wiedział, które jest od kogo. To jest karzełek kochin, a to są te dwa skórnika. Yy, marker, tu pewnie, tak. Tu karzełek kochin, tu silka, tu nioska, to nioska. Do tych o idzie, o. Zbierają się. No teraz masakra jest z jajkami, ale nic nie poradzisz. Może się zaczną nieść. Dobra, zobaczymy sobie najpierw nioski, jak już tu jestem. I co, mamy jedną kaczkę. I co, koguty liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kogutów, chyba że ty nie będziesz kogutem, ale raczej będzie kogutem. O, będzie już. Jak łapie tak, to myślę kogut. Zresztą taki dźwięk ma inny. Kurka ma taki inny.
Hej, pokaż się, wstawić cię na O L X-a. Weź ten grzebień tak na drugą stronę, bo tu poraniony masz. Ja miałem, mam gdzieś na komputerze takie ładne zdjęcie, o tego robiłem. Te wszystkie by było dobrze sprzedać. Ten jest fajny, ale też. O, no bardzo dzikie nie są, jak są w środku, nie? Na dworze to się nie złapie, bo one w swoim raju są. W każdym razie, o tego nie chcę sprzedawać, bo on jest ładny. Bardzo, tylko się boi tych innych, bo go ganiają. On chce na kurę, to od razu go zganiają i latają za nim. Dobra, gaszę światło i ja nałożę szybko kurki. Jednak jeszcze nie nałożę, zrobię to po nagrywce. Dlatego, że nie mogę odpalić tego kamery w telefonie. Znaczy kamery, yy, tego, latarki. Patrzcie, co się dzieje. Tu podkop i tam, o. Widzicie? Tam o jest podkop. I tam o pewnie też jest. Tragedia. Dziady się łażą. Kaczki. O i tak to światło nic nie daje. Kaczorów jest cztery. Dwie kaczki i parka saks- saksońskich, tak? Zaraz, zaraz, coś mi tu brakuje, czekajcie. Dwie kaczki, jest jedna saksońska. O kurde. Nie. Czekajcie. No tak, brakuje. Brakuje jednej kaczki. O, mamy jaja. Parka saksońskich jest. Chyba że to nie jest, to nie jest, nie, no nie ma, brakuje kaczki saksońskiej albo kaczora. Brakuje saksońskiej chyba. Jeju, żeby tylko nie kaczki, w ogóle żeby żadnej nie brakowało. Muszę iść poszukać, czy nie leży nigdzie. Tragedia. Widziałem dzisiaj, jak te pieski latały i to białe jakieś takie flamki w ogóle. Oj, żeby tylko nie leżała gdzieś rozszarpana, masakra. Wydaje mi się, że brakuje na stówę. Tu zawsze one mi rozrzucają, ale teraz tak rozkopane, może tu nie podchodzą. Nie, nie widać tu. Cholera jasna. Widzicie, jak to jest głupio. Lis też jest, ale te lisy to tutaj nie przychodzą i bardzo dobrze. No nie, tutaj nie ma żadnej kaczki. Wow, właśnie sześć zero. sześć dwa, sześć zero chyba właśnie Iga Świątek wygrała, bo przyszło mi, że drugi set sześć zero, a pierwszy chyba sześć dwa było. Także Iga wygrała finał jakiś, nie wiem w sumie A T P. Nie wiem w sumie jak się ten turniej nazywa. W każdym razie graty.
Myślicie, czy kaczka by odfrunęła? Myślicie, że kaczka by odfrunęła? Chyba nie. No nie wiem, to by wszystkie odfrunęły za nią. Coś tu jest nie tak. Wolałbym, żeby odfrunęła gdzieś nad staw do dzikich kaczek, tam z nimi żyła, niż jakby miały ją rozszarpać zwierzęta, nie? Ale tu nie widać, żeby coś było. Zobaczymy. Tragedia. Trochę tragedia. Nie wiem, czy jej na sto procent brakuje, ale tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Szkoda by było. Ciekawe której. I to widzicie jeszcze, że nie kaczora, tylko kaczkę chyba. Ewentualnie saksońskiego kaczora. Ale na tym to tam nie potrafię rozróżnić. Jak były koło siebie, to widziałem, że większy to kaczor. Ho, ho, ho. No nie, nie ma na działce, nic nie leży. No nie wiem, co to się mogło stać. No mogły pieski zabrać w każdym bądź razie, tam przylecieć, nastraszyć ją. Wyfrunęła. To też możliwe, ale... No nie wiem. Dziwne, jeszcze raz muszę tam zajrzeć. Wygonię je na wybieg i wtedy się przyjrzę dokładnie. Czego brakuje i tak dalej. Czy, no raczej brakuje, no to coś jest nie tak. Ale że tak jednej, no dobrze, że jednej, a nie wszystkich, nie? Dziwne. Nie ma śladu. Tu na dnie nie ma raczej. Wow, chrupnęła na mnie woda. Na palca wydaje się być jakaś ciepła ta woda, co dziwne. Może to, że mi zmarzł ten. No, ściągaj się. Wyganiam je na dwór. Hej. Wyłazić. Patrzcie, jakie pajęczyny. Idźcie na dwór, już? Tam. Tam. Czyściutkie. I kogo brakuje? Saksońskiej. Zniknęła mi saksońska, tylko nie wiem, czy kaczor? Chyba kaczor. A nie. To jest... Nie, nie wiem, wyślę zdjęcie panu, pan mi powie. Albo staropol... Nie, to jest, to jest chyba ta staropolska, albo to jest mieszanka. A to chyba jest kaczka saksońska. Szczerze nie wiem, masakra. Widzicie, dobrze czasami tak zrobić taki ten. Ciekawe, kiedy to się stało. Trzeba zobaczyć na kamerach, ale wiecie, no to ja nawet nie wiem, czy to dzisiaj się stało, weźcie to przeglądajcie tyle czasu. Nie wiem, no zrobię takie zdjęcie.
Może pan mi rozpozna, czy to jest kaczka, czy kaczor. Bo saksońskiej brakuje, no na sto procent. Przecież to jest jakaś mieszaniec staropolskiej z tej, o ta. Mieszanka staropolskiej z tej. Chyba że tak wygląda staropolska, to może ta jest mieszanka, no nie wiem. O, piją sobie. Dobra, możecie wracać. Możecie wracać. Dziwna sprawa. Nieciekawa, dobra. A, muszę jeszcze zgasić. Gasimy. Dobra. Trochę ciemno jest, nie? Jak tam moje maluszki? Wszystkie? Wszyściutkie żyją. A zobaczymy. Chodź, daj się złapać. Widzicie, one z kwoką to dzikie. Zobaczymy, czy zasiadł. O, pełne wole. Ślicznie, super. To się cieszę, jak jedzą. Chodź. No, też pełne wole, napompowany. Nie, szkoda, że tak słabo widać. Nie chcę, żeby mi spadło. O, patrzcie. Dziubie mnie. Zobaczmy, co my tu mamy. Jakaś nakrętka. O, tu. Tu chcę, żeby była ta kostka, bo jak mi tu wleci jakiś, to się utopi. O, a tu trzeba ten. Widzę, że woda im się. Tak, skończyła. Dobra, czekajcie, uzupełnię wodę. No i dobra, tu mam dwie kurki silki, piękne sileczki. I pisklaczki malusie rosną. No ciekawe, jakie będziecie płeć. Oby nie koguty, nie? Jeden bialutki. Tu o. Taki. Ciemny. O, nic nie widzicie. No do kitu. A tutaj taki jak mamusia, niebieski. Szary. No bardziej szary, nie niebieski. On pewnie będzie taki ciemny jak te. Jak te te. Zboże dostają, ale ja chcę im tu, żeby pisklaki też miały. Takie zmielone. One sobie będą jadły, chociaż mają pełne wola i czuć, że one coś właśnie takiego zmielonego jedzą. Raczej te resztki tej karmy, co im tu dałem na pewno. Bo widzicie, tu na wierzchu jeszcze jest, pod spodem znaczy. Znaczy. Także no okej. O. Tu trochę rozłożymy tego. I dobrze sobie radzą. O, wy w ogóle nic nie widzicie. Dobra. Chodźcie do jedzenia, mamuśki. Nie musicie ich chronić przy mnie. Tu maluchy. O, widzicie, już będzie dziubał chyba. Szkoda, że zdjęcia nie mogę zrobić. <laughs> Dobra, zostaje to tak chwilę otwarte i tak już im się wychłodziło. Tu i tak nie mają jak sobie nagrzać na takim pomieszczeniu sporym dość, bo to spora klatka. To nie mają. No. Obchód zrobiony. Brakuje. Brakuje ten. Napiszę do pana, bo nie wiem, co mi to zostało. Czy to jest kaczka, czy to jest kaczor? Ta saksońska. Lipa trochę. Mam nadzieję, że kaczka, tylko kaczora to mi dużo mniej szkoda niż kurde kaczki.
No wiecie, takie są jednak rea- realia hodowli, nie? Jakoś tak wiecie, nie byłem z nimi tak zżyty jak z niektórymi zwierzętami, także jakaś ogromna strata no nie jest, ale jednak one sporo jedzą i tak dalej. Dużo wkładałem wysiłku, żeby w ogóle je wychować, bo mi chorowały kaczki na początku, przecież tyle co mi padło. Cały miot jeden. To lipa. No ale dobra. Ciemno się robi. O, jak fajnie na dworze. Ja nie przedłużam, zamykam, postawię te, posadzam kurki na grzędy. Usłyszałem jakiś ten. I wiem, czego jeszcze nie zrobiłem, to jeszcze z wami zrobię. Trzeba zamknąć te kochinki wszystkie i tak dalej. Także, a może jeszcze zrobię póki jasno zdjęcie, bo specjalnie zdjąłem to tu i w ogóle zdjąłem, żebyście lepiej mogli oglądać, żeby wam było lepiej. Dobra, to zrobię po odcinku już z flashem, bo nic nie widać. Także dziękuję wam za oglądanie. Tu muszę sobie zdjąć i zamknąć. O, ale to za chwilkę. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i co, widzimy się w następnym filmie. Oj, ten film to już będzie w poniedziałek, czyli jak wrócimy do szkoły. Także oj, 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 ja to się trochę obawiam powrotu, ale co zrobisz? Nic nie poradzisz, trzeba wrócić. Nic wiecznie nie trwa. <laughs> Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Taki trochę dłuższy niż zazwyczaj. Ale też nie jakiś bardzo długi, bo często takie odcinki nagrywałem. Długo mi się go nagrywało jakoś tak. Mimo że są odcinki, które trwają dziesięć minut, a ja w trakcie tego robię jeszcze inne rzeczy i nie czuję tak, że się tak ten, ten czuję, jakby się długo oglądało. Znaczy, o, nagrywało. <laughs> Dobra, już się gubię, także no, dzięki za oglądanie. Trzeci raz. I cześć.